Kolejne. No, życzylibyśmy sobie chyba jak najwięcej takich spotkań.
Dokładnie. Myślę, że to, co się działo dzisiaj w Spodku i na Pucharze Polski w Krakowie w tamtym roku, to jest naprawdę, może być taka nowa tradycja, bo jak widać polskie mecze między polskimi klubami o trofea również potrafią zapełniać największe hale. Także to jest dla nas powód do dumy i do wielkiej radości, bo grać przy takiej atmosferze w katowickim Spodku jest wielkim przeżyciem, także z tego bardzo się cieszymy.
Przedłużyliście to spotkanie najbardziej jak się dało, 5 setów do północy nie dociągnęliście, ale w ZAKSA w trzecim secie przegrywała 13-19 i wy znowu to zrobiliście, znowu wyrwaliście zwycięstwo rywalom z gardeł. Według ciebie co dzisiaj było kluczowe do tego, żeby ten mecz odwrócić?
Szczerze, myślę, że będzie jeszcze czas na analizę, wy pewnie też będziecie mecz analizować pod różnym kątem, ale myślę, że jeśli spojrzymy w liczby, to w ogóle nie odda tego, co się dzisiaj działo, bo 2,5 seta była dominacja Jastrzębia, tak naprawdę nie mieliśmy nic do powiedzenia poza końcówką drugiego seta, poza w ogóle drugim setem, w którym graliśmy nieźle, a potem 2,5 seta następne, to my graliśmy dużo lepiej, Jastrzębie popełniało błędy, nie było już tak agresywne na zagrywce i w ataku, także ten mecz się zupełnie odwrócił, to były dwa różne spotkania i ciężko logicznie wytłumaczyć to, co się na boisku stało. Bardzo świetne zmiany z naszej strony. Dani Czytygoj, który ma 18 lat, wchodzi w takim meczu pod presją przy pełnym katowickim Spodku i robi tylko dzisiaj jeden błąd w zagrywce, zagrywając kapitalnie, a wczoraj na treningu zrobił 14 błędów na 15 zagrywek, także ten chłopak ma głowę, żeby grać wielką siatkówkę. Naszym zadaniem będzie, żeby go utrzymać, żeby tam gdzieś sodówka mu nie uderzyła do głowy, ale jest chłopakiem, który chce słuchać, ciężko pracuje i mam nadzieję, że będą z niego ludzie. Poza tym Przemek Stępień i Andreas Takvam, kapitalne zmiany, choć spowodowane niestety problemami zdrowotnymi, na co też chciałbym zwrócić uwagę, bo mówimy wiele o tym, wiele ludzi mówi, że narzekamy, niektórzy się z nas śmieją, ale po raz kolejny zaapeluję, bo myślę, że większego dowodu na to, że coś jest nie tak, nie będzie niż ten mecz. Gramy tak naprawdę, to był czwarty mecz tego sezonu ligowego. Z boiska schodzi Norbert Huber. W Jastrzębiu nie było do tej pory w sezonie jeszcze Jurka Gladyra, Mustafa Mbaye, Rafał Szymura pauzował w jednym meczu. Dzisiaj zszedł Norbert. U nas Marcin Janusz zszedł przez kontuzję pleców, Łukasz Kaczmarek przez łydkę, mnie łapały skurcze. No to nie jest kontuzja, ale jestem zmęczony i wyczerpany, mimo że to był oczywiście długi mecz. Także są kłopoty zdrowotne, Bartek Klut nam wypadł, Wojtek Żaliński miał operację kolana i jeśli zauważymy, to nie są tylko dwa kluby, bo wreszcie klubów Plus Ligi tych kontuzji jest masa, jesteśmy dopiero na początku rywalizacji. Także nie wiem dokładnie, co jest tego powodem, pewnie wiele ludzi będzie się zastanawiało, ale się domyślam. Także mamy nadzieję, że absolutnie nie chcę tutaj uderzać w nikogo, żebym też został dobrze zrozumiany. Apeluję po prostu o to, aby pomyśleć, aby wspólnie i Światowa Federacja, Polska Federacja, Polska Liga i wszyscy, którzy zajmują się wielką siatkówką na świecie, pomyśleli o tym, co zrobić, aby takie widowiska nie były niszczone przez kontuzje zawodników.
Masz coś? A w najbliższym czasie, nie, czekaj, czekaj, chciałem spytać o to, że faktycznie terminarz was nie rozpieszcza, natomiast w najbliższym czasie ma odbyć się spotkanie szefów klubów i ma odbyć się dyskusja na temat dalszego formatu ligi. Powiedz mi, czego spodziewasz się po tych rozmowach i czy w twoim odczuciu w przyszłym sezonie trzy drużyny powinny z ligi spaść?
Ja spodziewam się, wiem, że będzie kierowany wniosek, będzie głosowany wniosek o zmniejszenie ligi za dwa sezony, licząc ten następny, zmniejszenie ligi do 14 zespołów. Myślę oczywiście z perspektywy zawodnika, który gra co roku w europejskich pucharach, w klubie, który gra na wszystkich frontach. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Oczywiście rozumiem też perspektywę mniejszych klubów, które będą zagrożone spadkiem i które będą musiały zbudować jak najlepszą drużynę, aby z tej ligi nie spaść. Bo trzy drużyny do spadku to oczywiście dużo, ale apeluję, mam również zapewnienie naszego prezesa Piotra Szpaczka, że będzie walczył, że będzie przekonywał innych prezesów, starał się, aby ta zmiana została dokonana. Jeśli nie da się tego zrobić w przyszłym roku, to chociaż za dwa sezony, bo myślę, że jest to zmiana, która pozwoli na utrzymanie jakości większości spotkań, a nie i na rozłożenie tych sił troszkę lepiej.
Nie wiem, czy słyszałeś, ale prezes Artur Popko zażartował sobie, że no przecież nie trzeba koniecznie grać do północy, zawsze można mecz wygrać w 3 setach. A takie późno rozpoczynane spotkanie to dla was jest jakiś problem, czy raczej dla was siatkarzy niewielki, a raczej może dla ludzi, którzy chcą siatkówkę oglądać?
Zresztą akurat jeśli chodzi o granie po północy, to był taki... Skończyliśmy akurat minutę po północy ten mecz z Nysą, tak trochę to było historyczne wydarzenie, bo nie pamiętam w lidze meczu, który się tak późno zakończył. Troszkę się z tego pośmialiśmy, oczywiście wiadomo, że spotkało się to też również z reakcją władz ligi. Powtórzę się, mam nadzieję, że po prostu wspólnym wysiłkiem prezesów klubów, władz ligi, Polskiego Związku Piłki Siatkowej zostaną wprowadzone rozwiązania jak najszybciej, które będą zawodników, szczególnie klubów, które grają na wszystkich frontach i reprezentantów Polski, będą chronić. Także trzymam kciuki i liczę na to i apeluję po raz kolejny, aby do takich rozwiązań dążyć. Myślę, że też Nikola Grbić jako trener reprezentacji też będzie zadowolony z takich pomysłów.